Witam wszystkich serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na odcinek o mrówce rudnicy. Zapraszam. Mrówka rudnica, czyli Formica rufa. Na tym filmie zobaczycie osobniki i filmy z Norwegii, a w Polsce znajduje się pod częściową ochroną i ze względu na rolę, jaką pełni w gospodarce, właśnie jest chroniona. Może zapytacie, dlaczego, jaką rolę spełnia właśnie w tej gospodarce leśnej. Otóż zjada martwe, oczyszcza las, taką pełni funkcję sanitarną oraz żywi się larwami, chroniąc las po prostu przed zniszczeniem przez te larwy roślin wszelakich. Gatunek ten żyje głównie w lasach, buduje mrowiska z liści i gliwa i ziarenek piasku. Mogliście zobaczyć na filmie, że są one naprawdę duże i mogą być nawet do 1 metra wysokości, czasem nawet są większe. Mrowisko składa się z dwóch części, z części nadziemnej, jak i podziemnej. Czasami część podziemna jest większa niż część nadziemna. Mrowisko w zależności od pogody jest osiedlane przez mrówki albo w części właśnie nadziemnej, albo podziemnej. W lecie mrówki częściej siedzą w nadziemnej części, a w zimie w podziemnej. W jednym takim mrowisku może żyć nawet do 100 tysięcy mrówek. To jest naprawdę ogromna ilość stworzeń i w każdym gnieździe może być jedna królowa. Rójka jest na początku maja. Królowe szukają gniazd pierwomrówki łagodnej, czyli formiki fusa, i wkradają się do tych gniazd, zabijając królowe, przez co robotnice formiki fuski uważają jako nową królową. Królowa składa jaja. Mrówki pierwomrówki łagodnej służą jej, powoli wymierając i odstępują miejsca właśnie formiki rufie. I tak właśnie powstaje nowe mrowiska, nowe siedliska formiki rufy.
Co ciekawe, królowa potrafi złożyć dziennie aż do 300 jaj, co jest naprawdę dobrym wynikiem i cały dzień tylko i wyłącznie to robi. Jest to gatunek mrówki agresywnej, aktywnie polującej na larwy owadów, ale żywią się również też spadzią. Przyjęto, że hodowla tej mrówki jest zabroniona, ponieważ jest częściowo pod ochroną. Nie wolno niszczyć przede wszystkim ich gniazd, ich mrowisk. Ale to nie jest jedyny powód, dlaczego właśnie zabroniona jest hodowla tej mrówki. Niejednokrotnie próbowano hodować tą mrówkę i zaadoptowano ją na robotnicach formiki rufy. Jednak kolonia rozwijała się zbyt szybko i trzeba by zapewnić im naprawdę sporo miejsca, co w warunkach hodowlanych raczej nie jest możliwe. Ale to jeszcze nie jest ostatni powód, dlaczego nie możemy hodować tej mrówki. Nie można również dlatego, że gdy mrówki są zdenerwowane, mają tendencję do obfitego pryskania kwasem i duszą się w jego oparach i najczęściej po prostu tak się dzieje, że jeśli ktoś próbował hodować tę mrówkę, to mrówki po prostu umierały w probówkach i nie dało się nic z tym zrobić. Jest to gatunek dużych mrówek, królowa jest od 8 do 12 mm, natomiast robotnice od 5 do 10 mm. Ciężko jest rozróżnić gatunki mrówek, właśnie mrówki rudnicy i mrówki ćmawej. One są bardzo podobne, można to zrobić po robotnicach. Ja nie jestem pewien, czy w tym filmie na pewno jest mrówka rudnica, czy może inny gatunek podobnej właśnie mrówki, ale mniej więcej wszystkie te mrówki mają takie same zachowania i to, co opisałem, pasuje do większości właśnie tych gatunków. No a jaka to jest królowa? Zakładam, że jest to właśnie mrówka rudnica, ale czy tak jest, to nie mam pewności. I to jest właśnie królowa, mogliście ją zobaczyć na filmie. W Norwegii występują te mrówki w lasach praktycznie wszędzie, chodzi się po nich i nie da się ominąć ich, bo kopce, te mrowiska są na każdym kroku praktycznie. Trzeba uważać, bo czasami właśnie wchodzą i gryzą po prostu i w miarę boleśnie czuje się to przede wszystkim, szczególnie jak większa liczba mrówek, jak się stoi chwilę w miejscu, gdzie właśnie te mrówki są, czy większość mrówek jak gryzie jednocześnie, to jednak jest to dyskomfortowe, więc trzeba uważać. W Polsce też możecie je zobaczyć. Pamiętajcie, żeby nie niszczyć ich mrowisk, no i raczej nie próbować hodowli, no bo jak wcześniej już opisałem, nie do końca jest to dobre. To by było na tyle w tym odcinku. Żegnam się z Wami. Cześć!